Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj będzie krótko, ale za to mam nadzieję, że treściwie. Jako stali widzowie tego mojego małego kanału wiecie pewnie o tym, że firma Bosch jest partnerem mojego kanału, bo to ona dostarcza mi elektronarzędzia do pracy i do testów. I dzisiaj jest ten moment, że mogę się im jakoś odwdzięczyć, promując pewną akcję, która właśnie dotyczy elektronarzędzi. Wszystko zaczyna się od aplikacji, którą trzeba zainstalować na telefon. Standardowo pobieracie ją z App Store lub Google Play. Aplikacja nazywa się BOSCH Pro 360. Jeżeli pracujecie na elektronarzędziach Bosch Professional, to doskonale o tym wiecie, że żeby przedłużyć gwarancję do 3 lat, musicie zarejestrować urządzenie. Od jakiegoś czasu można to robić właśnie w tej aplikacji. Oprócz tego aktualnie trwa promocja na elektronarzędzia zasilane akumulatorami 18V. Za każde elektronarzędzie Bosch Professional zasilane akumulatorem 18V zakupione i zarejestrowane w Pro 360 do 25 stycznia 2023 roku otrzymujesz 100 punktów. Po sprawdzeniu przez zespół Bosch Twojej faktury i zatwierdzeniu punktów będziesz mógł je wykorzystać do realizacji nagród do końca stycznia 2023 roku. Punkty można wymienić w sumie na 3 nagrody. Za 200 punktów będziecie mieli walizkę L-Box z wkładką piankową, za 300 punktów akumulator Bosch Professional GBA 18V 4 Ah, a za 400 punktów będziecie mieli wyżej wymieniony akumulator plus do tego ładowarkę. Po zebraniu punktów wybierasz swoją nagrodę. Nie muszę Wam chyba dodawać, że minimum logistyczne, jakie trzeba zarejestrować, to oczywiście dwa urządzenia. Po podaniu kilku niezbędnych informacji dotyczących dostawy, nagroda zostanie dostarczona pod wskazany przez Was adres w ciągu maksymalnie 10 dni roboczych. Wszystkie produkty objęte promocją znajdziecie w aplikacji w sekcji promocje. W opisie pod tym filmem podrzucę Wam link do tej kampanii na stronie Bosch Professional. Akurat zbliża się Black Friday i Cyber Monday. Może to jest okazja, żeby coś sobie ciekawego kupić do pracy czy do warsztatu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.